Czy mógłby pan przyjść jutro?
Jutro będzie futro.
Zapraszam na spektakl Jutro będzie futro, w którym gram Harry'ego McMichaela.
Harry, a to nie jest najpiękniejsze futro, jakie kiedykolwiek widziałeś?
Nazywam się Karolina Nowakowska. W spektaklu Jutro będzie futro wcielam się nie w jedną, ale w dwie role.
Hej!
Fajna, nie?
Nie!
Tak. Nie! A tak!
Nie!
A załóż!
Nie!
Nie!
Nazywam się Daria Zawratyńska i gram postać panny Tipdale.
Panie Bodley, panie Bodley!
Co? Pana, że wyglądasz jak jakaś ta kukułka w szwajcarskim zegarku. O co chodzi?
Wcielam się w rolę Arnolda Croucha, który jest projektantem futer.
Ja cały czas myślę o pańskiej żonie.
No,
cały czas myślę o pańskiej żonie.
No wiesz, bo naprawdę powinieneś przestać.
Nazywam się Izabella Olejnik i gram...
Jest zachwycające.
Ale ja jeszcze nie zdążyłem wyszczotkować.
Harriet Frencham.
Gram rolę komandora. Proszę powiedzieć mojej żonie, że jestem na posterunku policji.
Dobrze, ja mam powiedzieć... A dlaczego?
Wcielam się w rolę Maud, żony Gilberta, szefowej całego salonu futer, w którym historia się wydarza.
Dona!
Żona?
Pani Bodley?
Bonjour!
Jeżeli jesteście fanami świetnie napisanych wątków, zmieniającego się tempa, pięknych kobiet, inteligentnych mężczyzn, to to jest propozycja specjalnie dla Was.
Bawcie się z nami na spektaklu.
Zapraszam.
Do zobaczenia.
Szczegóły i bilety na Polski Teatr Komedia COUK. Polski Teatr Komedia. Śmiech gwarantowany. City Heroes Club zaprasza.